Rozdział 5. Anamneza. 10 dni później generał Hami przywołuje do siebie Wamona. Coś go niepokoi. Mówi, że podczas gdy wersja zdarzeń ludzi Wamona w twierdzy zakonnej się zgadza, to jest Kian został zabity podczas zamieszek, a jego ciało spalone, tak wersja więźniów, którzy przetrwali, znacznie się różni. Wamon mówi, że prawdopodobnie więźniowie chcą doprowadzić do chaosu swoimi zeznaniami. Hami twierdzi, że to możliwe, ale dowiedział się też od naczelnika, że Wamon osobiście kazał poddać Kiana egzekucji. Z kolei więźniowie zeznają, że zamieszki powstały, by uwolnić Kiana i że się to udało. Mimo że Wamon wszystkiemu zaprzecza, widać, że Hami zaczyna w niego wątpić, mimo że chciałby mu wierzyć. Wamon wychodzi z pokoju generała, fałszywie błogosławiąc go na odchodnym. W barze pod Kociakiem i Kogutem Ulwik mówi Likho, Enu i Kianowi, że dowiedział się o planowanym napadzie na magiczne getto od pijanego żołnierza Azadi. Podobno siły wroga mają także listę osób, które mają aresztować. Żołnierz wspomniał coś o wybuchu dostawy broni zeszłego tygodnia, co mogło być motywacją do przeprowadzenia ataku. Wiedzą też, że do miasta przybywa więcej broni tuż pod ich nosami i podejrzewają, że magiczniacy się zbroją. Prawdopodobnie uderzą dziś w nocy. Likho mówi, że najpierw powinni się upewnić gdzie, kiedy i czy w ogóle napad będzie miał miejsce. Później uprzedzić ich wszystkich przyjaciół, wliczając Kreta, i zabrać swoich ludzi w bezpieczne miejsce. Zadanie powiadomienia Kreta przypada Kianowi. Przed wyjściem z karczmy Ulwik zatrzymuje Kiana i mówi mu, że wspólna przyjaciółka chce się z nim widzieć w cztery oczy tak szybko jak to możliwe, w jak to ujęła miejscu, gdzie cała starówka jest pod nami. Kian spotyka Annę przy ławce na tarasie, który ma widok na całą starówkę. Obaj przez chwilę podziwiają widok Markurii, po czym dziewczyna mówi mu, że mógłby pozyskać informację o najeździe od wysoko postawionego kapitana, który umawia się na schadzki z magiczniakiem, czego swoją drogą konsekwencje byłyby poważne, a więc pozbawienie tytułu, zniewolenia, tortury, śmierć i inne takie miłe rzeczy. Tak się składa, że dziś nasz kapitan spotyka się z dziewczyną w pewnym domku w cienistej przystani, jednak zawsze bierze ze sobą jakiegoś przydupasa, żeby warował przy drzwiach. Jeśli Kian nakryje kapitana w kompromitującej pozycji, mógłby od niego wyciągnąć wszystko. Nie wiemy do końca, dlaczego Anna nam o tym mówi. Nie wiemy, czy zależy jej na ruchu oporu, lecz wiemy, że zależy jej na kimś innym. Mówi, że nie ufa innym ludziom. Została zraniona w przeszłości, ale Kianowi ufa. Dziewczyna zbliża swoje usta do ust Kiana, lecz chłopak się odsuwa, myśląc, że całowanie jej nie byłoby odpowiednie.
Anna ucieka z miejsca bez słowa. Następnie Kian kieruje się do Kreta, która spodziewała się, że Azadi już dawno będzie martwy. Staruszka już słyszała o domniemanym napadzie i wiedziała, że Kian przybył ją ostrzec i mówi, że ma się o nią nie martwić. Ma nory. Poza tym planuje wkrótce opuścić Markurię, ponieważ stały hałas maszyn, które rozstawiają Azadi, przyprawia jej ciarki i ból głowy. Są one zaprzeczeniem magii. Kret mówi, że coś nadchodzi, coś nienaturalnego, coś złego. Bez względu na to, czy Azadi zaatakują czy nie, czas kopać nowe tunele. Mówi, że w Markurii nie ma już miejsca dla magiczniaków. Wyraża też chęć wrócenia do swoich rodzinnych nor. Spać, póki tragedia nie minie, albo póki nie umrze. Kret dziękuje i mówi Kianowi, że to ostatni raz, kiedy będą się widzieć. Ostatni raz, gdy chłopak widzi jakiegokolwiek banda. Przyznaje ruchowi oporu prawo do wszystkich jej broni, zapasów oraz medykamentów.
Well, why are you still here?
Więc na co jeszcze czekasz? Idź!
Go!
Odejdź!
Go! May the soil beneath
Niech ziemia pod twoimi stopami zawsze będzie miękka, apostole. Los światów spoczywa teraz w twoich rękach.
fate of worlds falls on you now.
Kian zauważa pewnego żołnierza Azadi przed drzwiami jednego z domów w cienistej przystani. Domyśla się, że to tam ma miejsce schadzka. Niestety strażnik go zauważa i przepędza, co jest dziwne, ponieważ Kian wciąż używa iradiańskiej zasłony, no ale cóż. Strażnik i tak stoi w przejściu, więc przecisnąć się obok niego nidy rydy. Kian spotyka Bipa na rynku, który dopytuje się o sprawę ze szpiegiem i oferuje swoją pomoc na przyszłość. Mężczyzna zauważa stragan z fajerwerkami i kanapkami i myśli, że mógłby odwrócić uwagę strażnika tymi pierwszymi. Niestety dowiadujemy się, że właścicielka nie sprzedaje już fajerwerek, ponieważ alchemia została uznana przez Azadi za magię i zakazano ich dystrybucji. Mimo to Kian zauważy, że na ladzie wciąż znajdują się składniki, które mogłyby się przydać do stworzenia fajerwerka. Bohater zamawia u sprzedawczyni kanapkę i gdy ta jest odwrócona, każe Bipowi, by ten zwinął składniki i spotkał się z nim później. Kian wraca do Bipa z kanapką, którą daje chłopcu. Ten mówi, że jest pyszna i że nie najadł się tak od czasu, kiedy jego mama dla niego gotowała. W każdym razie ojciec Bipa kiedyś konstruował fajerwerki i Kianowi udaje się stworzyć jeden, słuchając instrukcji chłopca, po czym Bip odwraca uwagę strażnika z ich pomocą, a Kian wdziera się do budynku. Mężczyzna widzi zbitego z tropu kapitana Azadi, który dobierał się do przestraszonej dziewczyny Dolmari skulonej w kącie pokoju.
Do dziecka. Kian szybko obezwładnia kapitana jednym ciosem w głowę, uspokaja dziewczynę i każe jej uciekać. Kapitan Azadi budzi się przywiązany do krzesła. Od razu rozpoznaje Kiana i próbuje się wymigać, obiecując mu uniewinnienie, lecz chłopak szybko go powstrzymuje. Kian pyta się o napad i po tym jak kapitan rżnie głupa, chłopak zmusza go do gadania, grożąc mu konsekwencjami jego czynów. Uświadamia mu, że za to, co zrobił, prawdopodobnie Azadi przywiążą go na placu przed wieżą, odetną mu genitalia, wydubią oczy i zanurzą stopy w rozgrzanym metalu, aż w końcu umrze powolną śmiercią. Wiecie, standardowe tortury wersja ekskluzyw. Kapitan przyznaje, że dzisiejszej nocy jest planowany napad na getto. Nie jest jego częścią, więc nie zna szczegółów, ale wie, że planują w ten sposób wyśledzić rebeliantów i ich sojuszników, którzy ukrywają się na starówce. Niektórych ześlą na wyspy, innych zabiją jako karę i jako ostrzeżenie dla innych. Kapitan kończy zeznawać i prosi Kiana o litość, proponując być szpiegiem rebeliantów wewnątrz wieży. Kian jednak, zważając na ryzyko wydania się tego, co się tutaj działo oraz na zbrodnie popełnione przez kapitana, postanawia zadać mu szybką śmierć. Na zewnątrz Kian spotyka Bipa, który zagonił strażnika do obornika, w którym ten utknął. Bohater, troszcząc się o chłopca, ostrzega go przed napadem i chce zabrać go do enklawy, jednak ten się sprzeciwia. Chce czekać na starówce, na wypadek gdyby jego rodzice wrócili i choć Kian mówi, że jego rodzice chcieliby, żeby chłopak był bezpieczny, ten stwierdza, że po prostu chcą go oddać do sierocińca i ucieka. Po tym mamy kolejną scenkę z serii złe knowania Wamona i Sai. <clears throat> Wamon raportuje Sai, że Hami coś podejrzewa i planuje pozbyć się więźniów tak, żeby generał nie mógł ich przesłuchać. Saya nazywa go idiotą, którym jest. Hami ma teraz zeznania naczelnika, które mogą być przyczyną dalszych śledztw. Dowiadujemy się, że dzisiejszy napad w założeniach ma się skończyć na odparciu ataku przez rebeliantów, co pozwoli im działać podczas gdy generał Hami będzie zajęty i jakimś cudem podczas tych całych knowań Wamon był napalony i nadal jest. Kian raportuje wszystko, czego się dowiedział Likho i Enu i opowiada o całym zajściu. Likho akceptuje możliwość, że źródło Kiana może być wiarygodne, jednak nie chce ryzykować pozycji ruchu w starówce, wykonując gwałtowne ruchy, jak na razie zaleca swoim ludziom, by byli uważni, co bohater określa jako błąd. Co do kapitana, Likho podziela zdanie Kiana i jest zadowolony z jego działań, lecz Enu karci go, zwracając uwagę na to, że nie dość, że stracili możliwe źródło informacji z wieży, to jeszcze chłopak pozbawił mężczyznę życia. Likho docenia również to, że Kian określił skrzywdzoną Dolmari dziewczynką, a nie po prostu magiczniakiem. Koniec końców napad na getto się odbywa. Starówka zostaje podpalona, ludzie uprowadzeni. Wszystkiego tego świadkiem był Bip, który zdołał ukryć się przed tragedią. Tymczasem podczas modlitw matki Eutany zawituje do niej kruk, którego kobieta zdaje się rozpoznawać.
Czwartek, 10 sierpnia 2220 roku. Zoe budzi się z koszmaru. Podchodzi do częściowo rozpakowanego kartonu i wyjmuje z niego konsolę snów. Przez chwilę kontempluje związek maszyny z obecnym stanem, z tym, co dzieje się na świecie. Po chwili jednak ubiera się i wychodzi do pracy. W Pandemonium uzyskuje pozwolenie od Miry, żeby wyjść wcześniej, w zamian za wcześniejsze pojawienie się nazajutrz, żeby, o zgrozo, pomyć podłogi. Dziewczyna jest umówiona z Sullym na ostatnią rozmowę przed opublikowaniem artykułu o spisku polityków z syndykatem oraz WATICorp. Po drodze do biura ręki, która gryzie, Zoe odbiera wiadomość od Barutiego. Mężczyzna opuścił kampanię oraz Europolis. Rozumie, dlaczego Zoe oddała dane Sully'emu i docenia jej szczerość. Wciąż jest wściekły, ale nie na dziewczynę i ma nadzieję, że mogą pozostać przyjaciółmi. Żegna się i prosi, by Zoe na siebie uważała. Gdy bohaterka pojawia się na miejscu, okazuje się, że biuro redakcji jest otoczone przez żołnierzy oka, którzy nie chcą wpuścić rozjuszonego Sully'ego do środka. Sully odciąga Zoe na bok. Mówi, że wczorajszej nocy biuro zostało zaatakowane przez ludzi w maskach, którzy wszystko zniszczyli. To sprowadziło władzę, ludzi z syndykatu, którzy są w trakcie konfiskowania całego sprzętu i przesłuchiwania pracowników. Nie wpuszczają Sully'ego do środka i traktują redakcję jak winnych jakiejś zbrodni. W obecnej sytuacji niczego nie opublikują. Skonfiskowali ich bazę danych, terminale, odcięli ich dostęp do sieci, nawet w tęczówce Sully'ego. Mimo to wszystkie dane są bezpieczne. Redakcja trzyma wszystkie dane na zagranicznych serwerach w Islandii. Niestety nie mogą zrobić nic, by się do nich dostać bez narażania się władzom. Na razie trzeba czekać, aż uwierzą, że udało im się uciszyć rękę, a wtedy znaleźć sposób na opublikowanie materiału. Reza udał się tam dziś rano i wyposażony w 3 holomemy ma na celu odzyskać kopie zapasowe. Zoe jest zszokowana, nic o tym nie wiedziała. Reza udał się tam w ścisłym sekrecie. Wyłączył swoją tęczówkę, użył fałszywej tożsamości, został przemycony w pustych kontenerach. Obiecał spróbować się skontaktować tak szybko, jak dotrze na Islandię. Wygląda na to, że ktokolwiek nie wygra wyborów, będzie pod władzą WATICorp, no może oprócz marksistów, ale oni mają raczej marne szanse na wygraną. Opublikowanie tego artykułu jest jedynym sposobem, żeby temu zapobiec. Nagle do Zoe dzwoni Nela, która chciałaby się z nią spotkać na szuku. Dziewczyna żegna się z Sullym, który zapewnia, że zadzwoni później. Zoe spotyka się z Nelą, która chce, żeby dziewczyna przetrzymała dla niej pewne pudełko, które jej daje. Zoe martwi się zachowaniem Nelly i postanawia iść za nią, żeby sprawdzić, czy nic jej nie grozi, po czym jesteśmy świadkami tej sceny.
Wait, what? Księga druga. Dreamfall Chapters. Buntownicy. Wszystkie twoje decyzje zostały zapisane dla Księgi trzeciej. Działania i decyzje, które podjąłeś w Księdze drugiej, już zmieniły bieg twojej podróży w istotny sposób. Te decyzje zostaną zapamiętane i zadecydują one, jak twoja podróż potoczy się w Księdze trzeciej. Oto podsumowanie kilku decyzji, które podjąłeś i konsekwencji, które mogą one mieć w przyszłości. Z życiem człowieka i losem ruchu oporu na szali zadbałem o to, żeby poprawnie zidentyfikować właściwą osobę. Los szpiega będzie miał konsekwencje w przyszłości. Efekty twoich poczynań będą miały wpływ na twoją relację z innymi buntownikami. Pośpieszyłem się i złapałem strzałę wystrzeloną we mnie przez łucznika. Ale czy zabójca mnie rozpoznał? I jak Azadi wiedzieli, że będziemy przechodzić przez rynek? To zdarzenie będzie miało wpływ na twoją relację z innymi buntownikami. Miała swoje powody, żeby zdradzić ruch oporu. Kim jestem, żeby sądzić zdrajców? Przyda nam się bardziej, jeśli będzie wolna, niżeli zakuta w łańcuchy. Ta decyzja ma wpływ na twoją relację z Nane i innymi buntownikami i będzie miała poważne konsekwencje w przyszłości. Jeśli nie przypomnę sobie, co się stało przed moją śpiączką, nie będę w stanie iść do przodu. Nie będzie to łatwe, ale postaram się sobie przypomnieć. W tym momencie już wiesz, jak ważne są dla ciebie twoje wspomnienia. Wciąż będą za tobą dążyć, a w następnej księdze ta droga sięgnie swojej nieuniknionej konkluzji.
Dane były zbyt ważne, żeby zostawić je jednej osobie. Zabrałam je do ręki. Twoja decyzja miała już swoje konsekwencje i będzie ich więcej. Anna mnie zaskoczyła. Nie byłem gotów na tego rodzaju intymność. Twoje słowa i akcje wpłyną na twoją relację z Anną. Nie ma sposobu, by usprawiedliwić tortury. Ale wielu buntowników mogło zginąć za sprawą mojego wyboru. Twoja decyzja będzie miała dalszy wpływ na twoje relacje z innymi buntownikami i już wpłynęła na obecność ruchu oporu w Mercury. Może i ten kapitan mógł się nam przydać, ale jego zbrodnie były zbyt ciężkie. Zasługiwał na śmierć. Pozyskałem też szacunek Likho, choć Enu i Pasterka mogą mieć co do tego inne zdanie. Twoja decyzja ukształtuje twoje relacje z innymi buntownikami i wpłynie na ruch oporu w innych aspektach. Interludium drugie. W innym miejscu, o innym czasie. W domu pomiędzy. Saga już jako około 7-letnia dziewczynka spędza czas czytając książkę przed kominkiem. Nagle zostaje zawołana przez swojego ojca Magnusa do kuchni. Ten prosi ją, żeby posprzątała swoje porozrzucane wszędzie rysunki, a później pomoże jej z pracą domową, którą Saga nalega, żeby nazywać po prostu pracą, bo i tak nigdy nie wychodzi z domu. Podczas rozmowy, jak i eksploracji domu widzimy, że Saga jest cichą, choć sprytną, inteligentną i rezolutną dziewczynką. Niestety dowiadujemy się też, że jej matka zniknęła w nieznanych jej okolicznościach. Co ciekawe, zbierając rysunki, widzimy, że przedstawiają one przygodę April Ryan, znaną nam z najdłuższej podróży. Przedstawiają one, jak dziewczyna, której imieniem jest Wiosna, miewa dziwne sny, spotyka się ze swoją matką, która jest smokiem, żyje w zatłoczonym mieście, przenosi się do innego świata, spotyka kruka, dowiaduje się, jak podróżować pomiędzy światami. Co ciekawe w tym punkcie według sagi Brian Westhouse skrywa jakiś cień, pokonuje odwieczne zło, spotyka smoki, zbiera części dysku i w końcu ratuje świat. Mamy też tę konwersację między Sagą a jej ojcem.
A little further. Got it?
Masz go? Mam.
You keep growing, you can be able to reach that high on your own.
Rośnij tak dalej, a niedługo sama będziesz mogła tam dosięgnąć.
Was Mama tall?
Czy mama była wysoka?
Mama is tall.
Mama jest wysoka.
Taller than me.
Wyższa niż ja.
She could have...
Mogła... Pokażesz mi ten rysunek?
Let me see that drawing.
Ładna robota, Saga.
Nice work, Saga.
Jesteś lepsza niż ja byłem w twoim wieku.
You're better than I ever was at your age.
Kto to?
Who is this?
That's Crow.
To kruk. Kto to kruk?
Crow.
A talking bird.
Gadający ptak. Kiedy mama wróci do domu?
Mama coming home?
Saga.
Saga.
Well, you said is, not was.
Powiedziałeś, mama jest, a nie mama była.
Is
Mama jest wysoka, więc kiedy wróci?
When's Mama coming home?
I honestly don't know if she ever will, sweetheart.
Szczerze nie wiem, czy wróci kiedykolwiek, kochanie, ale ona gdzieś tam jest?
But she is out there somewhere?
I think so.
Tak myślę.
Okay, if she's out there, I'll find her and bring her home.
Okej. Jeśli gdzieś tam jest, to znajdę ją i przyprowadzę do domu.
I promise.
Obiecuję. Dzięki, że mnie podniosłeś.
Thanks for the lift.
Yo.
Proszę bardzo. Po zebraniu wszystkich rysunków ojciec proponuje, żeby Saga ułożyła rysunki w swoim pokoju w odpowiedniej kolejności, a później pomoże jej z jej pracą. Saga wywiesza rysunki na ścianie w swoim pokoju w chronologicznej kolejności, co z jakiegoś powodu otwiera portal. Saga najpierw się waha, ale koniec końców przez niego przechodzi.